Dlaczego dla panów nie ma takich rzeczy z siłą jadu żmii? Dzień dobry. W programie Na Gazetkach witają Państwa Jan Bolanowski.
I Robert Schulz.
Zapraszamy. Dziś taki odcinek świąteczno-sylwestrowy, więc zacznijmy od tego, co przygotowała Biedronka specjalnie na święta. Na 3 dni przed Wigilią, Robert, są dwa nowe świeżaki.
Strzał w dziesiątkę, tuż przed świętami.
Tuż przed świętami i to tylko do Wigilii, do 24 grudnia albo do wyczerpania zapasów, więc może już nie ma sensu, że o tym mówimy, bo już może ich w sklepach nie być, ale gwoli kronikarskiego obowiązku banan Bruno i z drugiej strony gazetki pomarańcza Pamela.
Zapas się wyczerpie chyba wcześniej.
49,99 cena regularna, ale z kartą Moja Biedronka 24,98. Więc jeżeli mamy kartę Moja Biedronka, no to 50 zł, niecałe, za dwie sztuki, no a bez karty stówkę.
Pięknie.
Dwa po prostu wolne miejsca przy stole na święta trzeba mieć, dla Brunona i dla Pameli.
A kto chce spotkać prawdziwą Pamelę, to ma szansę polecić do Hollywood. Bo Tesco ogłasza konkurs Zabłyśnij w Hollywood, ale tak naprawdę umyj się i poleć do Hollywood. To jest taki konkurs. Trzeba kupić dwa dowolne produkty świąteczne Palmolive i dokończyć zdanie. Zabieram Palmolive do Hollywood, żeby i spakować się.
Się umyć.
Tak.
Ale zobacz, bo właśnie tutaj nie musisz się umyć, wystarczy, że kupisz.
No oczywiście.
To w ogóle, więc to jak ktoś ma wodostan, to i tak może skorzystać. W poprzednim odcinku żartowaliśmy z tego, że granaty są środkiem przedłużającym życie, a nie go skracającym, ale Lidl idzie tym tropem i patrz, Robert, granaty duży kaliber, więc ewidentnie to są militaria, ale są też w Lidlu awokado, limonki, mango, sałata w doniczce, więc tak owocowo-warzywny, wybuchowy miks.
Czyli tropem militarnym po prostu. Buraków nie mieli?
Jest taka arabska chyba potrawa, na pewno bardzo modna i bardzo zdrowa, hummus. Ale jak to rzeczy modne i zdrowe niekoniecznie się w Polsce przyjmują i dlatego Lidl dostosował hummus do polskiego podniebienia.
O.
Mamy smak humusu, którego jeszcze nigdy nie widziałem, a w Lidlu jest. Hummus o smaku buraka. Jest też klasyczny i z czarnuszką, ale ten od buraka to jest moim zdaniem hit. 5,99.
Nasz słowiański po prostu humus.
Buraczany.
Jeżeli ktoś niekoniecznie chce humus, ale na przykład by chciał zjeść coś mięsnego, to w Lidlu znajdzie bardzo ciekawe zestawy, takie party mix duo. Proszę, zobacz, Janek. Paluszki wieprzowe, no czyli pewnie takie kabanosy, no po prostu. Tylko że troszkę krótsze.
Mam nadzieję, że nie są to takie raciczki wieprzowe.
Z kopytek takich?
Tak, no.
Nie, nie, nie. I mini bagietki lub krakersy. Kto uwielbia kabanosy, to ma tutaj też tarczyński party mix kabanos. Brzmi nieźle, w ogóle brzmi jak nazwa dla restauracji.
W Biedronce można się przygotować na Sylwestra i tak panie znajdą klasyczne stroje, takie troszeczkę amerykańskie w stylu lat 30. chyba. Plisowane spódnice za kolana, granatowe i takie odpowiednie bluzki. Albo jest biała, albo granatowa, z takim krawacikiem, nie wiem jak to się nazywa, jakiś przedłużony żabot, nie mam pojęcia.
No mało karnawałowy jest to strój, trzeba przyznać.
Mało karnawałowe, ale jak się dołożyłoby jakiegoś brokatu, dodatki, tak.
Dodatki wszystko robią.
Jest elegancja. Lepsza na pewno niż elegancja dla panów, bo tutaj dla panów jest bardziej coś funkcjonalnego, a mianowicie podkoszulki i kalesony. W kolorze albo białym, albo w takim, no nie wiem, militarnym. Troszeczkę to jest taki szary, szaro-zielony, złamany.
Taki sprany już po prostu trochę.
Sprany biały.
Sylwester to początek karnawału, więc w Biedronce mamy już maski. Co prawda maski do stóp, złuszczające, za 9,99, ale są też maski do twarzy, spokojnie, za 5,99, więc taniej, bo wiadomo, twarz jest jedna, nogi dwie, więc ta maska może być tańsza. I są tak, diamentowa, ślimakowa, siła jadu żmii albo złota maska 24 karaty. No po prostu super. Dlaczego dla panów nie ma takich rzeczy z siłą jadu żmii?
Myślę, że można podebrać żonie albo tam kochance taką maskę.
Na przykład, ale wyobraź sobie na przykład ten płyn po goleniu, siła jadu żmii. Albo 24-karatowa złota pianka do golenia.
Siła jadu żmii dla pań to jest dobry pomysł na maskę.
Tylko nie radzimy kupować jako prezent dla teściowej.
Sylwester to wiadomo, taki czas wybuchowy, bym powiedział. Psy będą się chować, koty również, a ludzie po prostu na ulicach, wiadomo, będą odpalać jakieś bomby, fajerwerki. Lidl ma takie pudło spóźnionek z napisem kilowka. Trochę dziwne, ale to rozumiem, że to jakieś pewnie czeskie takie pudło z wybuchową panią. Za 111 zł aż 100 wystrzałów. Wysokość terace będą strzelać na 30 metrów, a pokaz ma trwać 60 sekund. 111 zł za 60 sekund. Okej, no dobrze. Natomiast tutaj Netto ma coś takiego naprawdę polskiego i tu jest Pyrotechnik Master. I nie chodzi pewnie o pirotechnik, tylko pyrotechnik, czyli taki ziemniaczany może. Ale też jest 100 wystrzałów, wielkie opakowanie, kaliber 26 mm. No to jest wielkopolski rzeczywiście Pyrotechnik Master za 199 zł. Ale my Państwu życzymy spokojnego, może wystrzałowego, ale przede wszystkim spokojnego, miłego i jeszcze lepszego nowego roku. Żegnają Państwa Robert Schulz.
Jan Baranowski, dziękujemy.